Siema niuniasy, zaczynamy wakacje, zaczynamy nagrywanie filmów. Co prawda jeszcze nie mam wakacji, ale cóż. Uuu, what a beautiful car! To fajny golfik, widzicie, nawet w grze Agrar Simulator dwa tysiące trzynaście postarali się o to, żeby był tu golf, ale bez rejestracji i bez szyb, tak mi się wydaje, tak przynajmniej to wygląda. Z, z boku trochę tam niby lśnią się te szyby. Ale nie to miałem wam dzisiaj pokazać. Dzisiaj chciałem wam pokazać, że można wysypać zboże prosto z kombajnu. Nie trzeba sypać na przyczepę. Chociaż to jest bez sensu, ja wiem, bo z, w, w kombajnie mieści się dużo mniej zboża niż na przyczepie. Ale chciałem wam pokazać, że to jest możliwe. A, niepotrzebnie aktywuję ten header, bo to nie o to chodzi. Chodzi o open pipe, czyli wysuń rurę. No dobra, wysuwamy rurę i zobaczcie, co się dzieje. A więc, no mamy tam pięć tysięcy, coś tam, nie? Przesuniemy troszkę jeszcze. Przesuniemy trochę kombajn i o, wysypuje się zboże. pięć tysięcy. Jak widzicie, to jest możliwe. Jest to bez sensu, ponieważ na przyczepie można zmieścić więcej zboża niż w kombajnie. A zresztą zobaczcie na tym odcinku, jak trudno jest wjechać do skupu z headerem, ponieważ w Agrar dwa tysiące trzynaście nie można odłączyć headera, gdy się go już dołączy do kombajnu. Dlatego też odsyłam was do tego odcinka, żeby zobaczyć jedyny sposób, w jaki można wjechać z headerem do skupu. Żegnam się, kochani, do następnego. Cześć!